Mateusz Kaniowski, król królów, szef szefów, bagieta.
Witam, witam. Generalnie na początek ci powiem, że w środę była zagrożona moja walka tu na oktagonie, bo po prostu robiłem wyrzuty przeciwników i wysiadły mi plecy.
Powiedz. Czemu?
Wysiadły mi plecy, już latałem i się okazało, że najpierw pojechałem do wstawienia, bo mówię, może kręg jakiś wyskoczył. I się okazało, że mam kurwa nogę wystawioną, że no to plecy mi dały ten, a na treningach mówię, trener, nie kopmy tym, bo ja nie mogę skręcić tej nogi. I nie wiedziałem, że ona jest wystawiona, nie? No ja po prostu nie wiedziałem, że ona jest wystawiona i pojechałem do gościa, który wstawia i mówi, że coś tu kurwa z tą nogą jest nie tak, bo on szukał momentu tych pleców, gdzie mi coś tam wyskoczyło. Dusił mi tamten i po prostu wstawił mi tą nogę, ale mówię, no plecy się nie poprawiły. Ja jak usiadłem, to momentalnie był taki ból, że jak się delikatnie podniosłem, to normalnie był taki ból, jakby ktoś ci kości skręcał. I od razu momentalnie siadałem. Ja robiłem w środę live'a, żeby ludzi na przykład rozdać bilety. Ja jak chciałem się przestawić albo chciałem się podnieść, żeby nie widzieli, że po prostu mam kontuzję, to po prostu przerzucałem scenę, ruszałem się dopiero i wtedy po prostu ten, bo nie chciałem zawieść widzów. I generalnie ci powiem, że ten huk, ta wrzawa wczoraj, to kurwa tak jakby mi te plecy odeszły. Kurwa, ja poczułem, że moje słowa lecimy, lecimy, nie śpimy, tak jakbym weszedł wczoraj na ważenie, kurwa, w locie ptaka.
Jaki to ptak?
Mój właściwy.
Twój ptak?
Nie no, generalnie no skrzydła mnie niosą, ludzie mi je oznaczyli tą ksywką, bo kiedyś było tak, że jak mnie Xayoo wypromował, to była sytuacja taka, że nagrałem CS-a chyba i mówię lecimy, lecimy, nie śpimy. Na drugi dzień nagrywałem jakiś odcinek i nie powiedziałem tego tekstu i 1200 komentarzy dostałem, a gdzie jest lecimy, lecimy, nie śpimy. I ludzie mi to nadali. I ja cały czas lecę tymi skrzydłami do góry. Powiem tak, wjeżdżam, czy ja wjeżdżałem do Gdyni, czy wjeżdżałem do Radomia, ja czułem wielki kurwa stres. Ale jak wchodzę, widzę te światła, tych ludzi, to normalnie mnie to tak odbudowuje, tak kurde mnie nakręca, że praktycznie też chciałem trochę w stójce pokazać coś lepszego, żeby trochę spropsować, żeby kamerzysta na przykład widział, że o kurwa, z nim może być problem. No ale tak się wywijał tam jakoś ten, nie mogłem nic trafić, uciekał, no nie mogłem za dużo pokazać.
Znaczy, zacznijmy od tego. Dzisiaj dostałem pytanie od jednej osoby, Co definiuje najlepszego freak fightera? I powiedziałem, że to, że oprócz tego, że dobrze walczy, to robi show na konferencjach, ale też robi wchodząc i w ogóle. Ty to dzisiaj zrobiłeś, to był jakiś kosmos. Wszedłeś sobie tańcząc, w tych włosach kolorowych, między rundami robiłeś pompki, ty od początku do końca postawiłeś na show, jeszcze wygrałeś, wszedłeś po balachę. Ja myślałem się, że mu rękę złamiesz, bo nie wiem, czy on wie w ogóle, jak się odklepuje. Następnie w drugiej rundzie go zmiotłeś. Co to w ogóle było, stary? Ty to jakbyś sobie mógł wymarzyć występ, to właśnie to było idealnie wymarzone od 1 do 100 na 100.
No, ale on uciekał, a ja sobie skakałem jak kuska. Mówię, no dalej, no chodź, no chodź, no chodź, no chodź.
Skąd w sobie ten luz?
No tak kurde, wiesz co, mnie tak też dużo podbudowała ta publika wczorajsza. Ja się wczoraj poczułem, jak ja bym był z tego miasta. Przecież ludzie tak skandowali moje imię, że to jest obłęd.
Że ja myślałem, że on jest stąd, skurkowaniec. Tak człowieku go lubią.
No.
No on myślał, że jestem stąd, tylko tak się zastanawiał, gdzie on kurwa tak się ukrył tak długo. <laughs>
<laughs> Skurkowaniec.
To jest potężny, co?
Szacuneczek.
No, to jest szef szefów, Bagieta. Reasumując, ty w ogóle wjechałeś jak po swoje, tańczyłeś sobie, jak zaczęliśmy zobaczyć, jak widzieliśmy wszyscy tutaj, że robisz pompki, to ja mówię, ja.
No chciałem udowodnić, że mam jeszcze siły, że mam po prostu energię, że można by było jeszcze pociągnąć tą waleczkę, pobawić się nawet do trzeciej rundy.
Z kim byś się chciał teraz bić? Bo tutaj była taka ogromna przewaga, że aż szkoda czasu było. Kto następny?
Kapela, a jak kapela nie wyzdrowieje, to kamerzysta, później kapela i Ksenkiu.
Kto?
Ksenkiu był wyzywany na walkę, jak chciałem wystąpić we Fejmie w 2018 roku coś, tylko ta walka się nie odbyła, bo Fame nie zainwestował we mnie i po prostu ja wyzywałem Ksenkiu do walki, przygotowywałem się do tej walki, no i nie doszło finalnie do tej walki, więc sądzę, że Ksenkiu jest z tych trzech najmocniejszym moim wyzwaniem.
Jak się widzieliśmy na hali, zaraz po zwycięstwie, to stałem...
A zwłaszcza, że ja go wyzwałem, bo kurwa tutaj dzisiaj widziałem, jak wchodziłem już na walkę. I się głupio kurwa śmiał. Ja cię kurwa dojadę i rozjadę.
Natomiast jak stałeś ze mną i coś sobie tam gadaliśmy, nagle Marcin Dubiel powiedział, ej, ja chcę z tobą walkę. I ty zacząłeś z nim gadać, że spoko, ale jeszcze nie teraz i tak dalej. I w sumie zacząłeś go pytać, jakie zasady. On powiedział, że on chce z tobą no limit, no rules i w rzymskiej klatce. I Dubiel naprawdę tego chce.
Wiesz co? Ja ci powiem, że im wyżej po prostu ja chcę podnosić te poprzeczki, bo ludzie mi zarzucają, że ja biorę słabych zawodników, że biorę jakichś leszczy.
No to bierz Dubiela. On sam chce. Walczy w main evencie Fejmu.
No ja cię rozumiem, ale no mam, na razie nie chcę sobie mieszać. Chcę najpierw przejść kapelę, kamerzystę, Ksenkiu. Jak wygram z Ksenkiu, to wtedy będę wiedział, że jestem gotowy na dubiela.
A jako szef szefów nie wolałbyś od razu dostać takiego dubiela w walce wieczoru?
Słuchaj. No kurde, powiem ci, że dubiel jest kurwa mocny.
No, ale mocniejszy od ciebie?
Nie wiem, no
Bagieta!
zobaczymy, no.
Bagieta!
Zależy ile, jak to wszystko się ten. No wiesz, ja do dubiela nic nie mam.
Ale on sam chce z tobą się bić.
No ja cię rozumiem, ale po prostu, a ile on waży?
Teraz ważył chyba 80.
No, to ja muszę trochę dobić, nie? Żeby mieć jakąś szansę.
Oj, dawaj, bagieta.
Ale ja ci powiem, że ja byłem zdziwiony, bo ja u WK się we wtorek ważyłem 70, wtorek, ten wtorek co był, ważyłem 70 chyba 400 na ławce, a do walki wczoraj miałem 71 500, czyli idę w górę, idę w górę i ja pójdę w górę. Tylko bym chciał jako pierwszego kapelę, bo to tego chuja muszę zbić wagę, nie? A ja bym nie chciał już zbijać wagi, bo ja chcę robić wagę, kurwa, do śmiecia Disa, nie?
Ale ty masz osób do pokonania.
No generalnie powiem ci tak, Dis niby stwierdził, że jak ja go, kurwa, przeproszę i będę żałował za te słowa, co powiedziałem w internecie, to po prostu on może się zdecyduje i weźmie tą walkę. Ale Norbert Gierczak, to ty mnie, kurwa, zlekceważyłeś, to ty mnie, kurwa, olałeś, więc to ty powinieneś mnie przeprosić i, kurwa, wejść do tego oktagonu. Rozwiążmy tą sprawę w oktagonie, a nie, kurde, pisałeś do mnie, jak Xayoo mnie wypromował, że generalnie, że ty mnie nie znasz, pisaliśmy chwilę, ja mówię, dobra, jeśli cię nie znam, to chcę cię poznać. Wyszedłem z otwartą ręką do ciebie, a ty mnie, kurwa, zlekceważyłeś, olałeś, kurwa, jak śmiecia, no to teraz ja cię, kurwa, traktuję jak, kurwa, jebanego, kurwa, śmiecia i cię, kurwa, nie przeproszę. Dojadę cię, kurwa, jak będziesz walczył gdzieś na Hard League'u, kurwa, rozpierdolę ochronę, dojdę do tego oktagonu i, kurwa, dostaniesz, kurwa, lampę.
Aż tak?
Aż tak, kurwa.
Jeszcze masz kogoś do wyjaśnienia?
Zmuszę, kurwa, tego jełopa, kurwa, do tej walki. W końcu dojdę do tej walki.
Stary, ale to już 5 osób tak wymieniłeś.
Bagieta się, kurwa, nie zatrzymuje. Hasło motto.
Wszystkich po kolei. To najpierw kapela czy dis?
Kapelę muszę zniszczyć.
A taką płomienną przemowę do kapeli też byś powiedział?
Płomienną?
Tak.
Kapela, kurwa, ogień z kurwami, kurwa.
Dziękuję, to była najpiękniejsza przemowa, jaką słyszałem w życiu. Trzymaj się, bagieta, szefie.